I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Z Ewangelii Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego czwartego. W święto Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła, zapraszamy Maryję do naszego życia. Podobnie jak umiłowany uczeń Jezusa, przyjmujemy ją do swego domu. A w każdym domu i w każdej rodzinie potrzebna jest matka, aby troszczyła się o dobrobyt mieszkańców. Matko Najświętsza, otwieram Ci dzisiaj swoje serce, ponieważ Ty prowadzisz mnie zawsze w stronę Jezusa. Uczysz mnie, jak mam postępować, aby moje życie było piękne. Ty troszczysz się o mnie, prowadzisz za rękę do Królestwa Niebieskiego. Obym tylko pozwolił Ci się kierować. Modlę się zatem do Ciebie o potrzebne łaski. Powierzam Ci całe swoje życie i wszystkich, których kocham. Ufam, że z Twoją pomocą wszystko będzie dobrze i osiągnę nagrodę nieba. Amen.